Cześć, z tej strony Edgar. Zapraszam na kolejny odcinek Ciekawostek Historycznych, a w nim Piotr Dunin, bicz na Krzyżaków. Wojna trzynastoletnia przyniosła Polsce jednego z najważniejszych wodzów XV wieku. Piotr Dunin był prawdziwym postrachem Krzyżaków, człowiekiem, który w decydującym momencie potrafił przechylić szalę zwycięstwa na stronę króla Kazimierza Jagiellończyka. To on postawił kropkę nad i w wieloletnim konflikcie, doprowadzając zakon do klęski. Szlachcic z rodowodem. Piotr Dunin pochodził z rodu herbu Łabędź, który swymi korzeniami sięgał jeszcze czasów Piotra Włostowica, palatyna Bolesława Krzywoustego. Urodził się w 1415 roku w koneckiej linii rodziny jako syn Krystyna i Katarzyny. W XIV pokoleniu nosił nazwisko Dunin. Jego żoną została Wincentyna z Leżenic Leżańska herbu Nałęcz. Małżeństwo to umocniło jego pozycję w świecie szlacheckim. Urzędnik i gospodarz. Kariera Dunina nie ograniczała się do pola walki. Był także sprawnym administratorem i politykiem. Od 1459 pełnił urząd burgrabiego krakowskiego. Rok później został podkomorzym sandomierskim i marszałkiem nadwornym. W 1480 roku objął funkcję wojewody brzesko-kujawskiego, a być może zasiadał także w Radzie Królewskiej. Z powodzeniem gospodarował na rozległych dobrach. Początkowo należały do niego Prawkowice i Morawiny. Z czasem nabył miasto Ujazd oraz wiele wsi, m.in. Zaosie, Czekanów, Nieborów, Modrzewice czy Gołębice. Był więc nie tylko wojownikiem, lecz także zapobiegliwym właścicielem ziemskim. Człowiek, którego potrzebował król. Choć Dunin wsławił się jako żołnierz, w polityce wojskowej pojawił się w odpowiednim momencie. Król Kazimierz Jagiellończyk coraz bardziej zniechęcał się do pospolitego ruszenia, które było zawodne i niesforne. Postanowił oprzeć się na wojsku zaciężnym, bardziej profesjonalnym i zdyscyplinowanym. Potrzebował więc dowódcy, który zdoła nim pokierować. Takim człowiekiem okazał się właśnie Dunin. Historyk Karol Górski pisał o nim. Był okrutny i bezwzględny na wojnie. Sprawiedliwy i surowy w czasie pokoju. Strzegł praw monarchy, poddanych nie uciskał. Był dobrym wodzem i tęgim administratorem. Spory o łupy rozwiązywał ogniem. Pierwsze starcia i pierwszy radykalny gest.
W 1462 roku Piotr Dunin wkroczył z niewielkimi siłami do Prus. Bernard Szumborski, czeski najemnik w służbie zakonu, oblegał wtedy Brodnicę. Dunin nie miał jeszcze odwagi, by ruszyć na odsiecz, ale wspólnie z flotą gdańską przeprowadził śmiały desant w Sambii. Zdobył miejscowość Rybaki, Fiszuce, co tak przeraziło wielkiego mistrza, że odstąpił od oblężenia Fromborka. Jednak sukces szybko zamienił się w kłopot. O łupy z rybackiej wyprawy posprzeczali się jego żołnierze i gdańszczanie. Dunin rozwiązał spór po swojemu. Kazał spalić miejscowość. Stracił na popularności w Gdańsku, ale zyskał reputację wodza, który nie zna półśrodków. Triumf pod Świecinem. Prawdziwa próba nadeszła we wrześniu 1462. Pod Świecinem nad Jeziorem Żarnowieckim Dunin stanął naprzeciw armii krzyżackiej liczniejszej o 700 ludzi. Zamiast frontalnej walki wykorzystał husycką taktykę taborów, łącząc siłę piechoty i jazdy. Bitwa zakończyła się całkowitym zwycięstwem Polaków. Poległo od 1000 do 1200 ludzi po stronie zakonu, a wielu dostało się do niewoli. Sam Dunin został ranny w udo, ale nie opuścił pola bitwy. Zwycięstwo pod Świecinem zapisało się złotymi zgłoskami w dziejach wojny trzynastoletniej i do dziś upamiętnia je obelisk stojący w pobliżu miejsca starcia. Oblężenie Gniewu i bitwa na wodzie. Rok później Piotr Dunin ruszył pod Gniew, twierdzę, która blokowała komunikację z Gdańskiem i panowanie nad Wisłą. Oblężenie trwało miesiącami, a w tym czasie doszło do bitwy w Zatoce Świeżej. Flota gdańska i elbląska starła się z krzyżackimi okrętami i zadała im ciężką klęskę, zdobywając 500 jeńców. Lądowa odsiecz także się nie powiodła. Najemnicy Henryka von Plauena i Bernarda Szumborskiego uciekli po wieściach o przegranej na wodzie. 1 stycznia 1464 roku Gniew padł w ręce Dunina. Chojnice w ogniu. Kulminacją zmagań była bitwa o Chojnice w 1466 roku. Twierdza była solidnie ufortyfikowana. Podwójne rowy, palisady, basteje. Krzyżacy bronili się zaciekle, używając nawet zatrutych bełtów. Oblężenie trwało blisko 2 miesiące. W nocy z 17 na 18 września Dunin wydał rozkaz, który przesądził o losach miasta. Kusznicy zasypali Chojnice gradem pocisków zapalających. Nocne niebo rozbłysło od płomieni, a twierdza stanęła w ogniu. Krzyżacy poddali się, zostawiając broń i działa. Kapitulację przyjął sam Dunin. To zwycięstwo otworzyło drogę do zawarcia drugiego pokoju toruńskiego, ostatecznego triumfu Polski w wojnie trzynastoletniej.
Późniejsze lata. Po wojnie Piotr Dunin nadal służył królowi. Posłował do Czech i na Węgry, brał udział w negocjacjach ze Stanami Pruskimi, a w latach 70. XV wieku działał przeciwko biskupowi warmińskiemu Mikołajowi Tungenowi. Z wiekiem chorował coraz częściej, ale nawet wtedy dbał o porządek i sprawiedliwość w Malborku, który mu powierzono. Zmarł 27 czerwca 1484 roku. Pamięć o wodzu. Choć minęły stulecia, pamięć o nim nie zgasła. W 1967 roku w szczecińskiej stoczni zwodowano drobnicowiec Piotr Dunin, który służył w polskich liniach oceanicznych aż do lat 90. Symbolicznie, gdyż jeden z największych triumfów Dunina rozegrał się właśnie na wodach Bałtyku.